10 powodów, dlaczego powinniśmy mieć psa. Oczywiście, kiedy mamy możliwości posiadania tego psa, jeśli chcemy posiadać tego psa. Materiały mówiące o tego typu zaletach z posiadania, z bycia opiekunem psem już były, więc jeśli je oglądałeś, to spodziewaj się, że może być kilka powtórzeń, ale i tak warto, przynajmniej w mojej opinii. Na początku zachęcę Was do zasubskrybowania, ocenienia, wsparcia poprzez funkcję WSPIERAJ, komentarz z super podziękowaniem, postawienie symbolicznej kawy, spójrz na inne materiały, spójrz na inne kanały, linki w opisie. Dziękuję też za wsparcie, za dobre słowo, za to, że jesteście i znikam. Ale nie przedłużajmy i zacznijmy od tego, że po pierwsze, gdy mamy psa, w sposób łatwiejszy radzimy sobie ze stresem, z problemami. I tak, wiem, że niekiedy pies też potrafi doprowadzić do sytuacji, że wzbudza nasze niezadowolenie, jednak to bycie z psem, posiadanie psa, tak uśredniając, powoduje, że w łatwiejszy sposób radzimy sobie z problemami, w łatwiejszy sposób możemy po prostu się uspokoić i to jest gigantyczna zaleta. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, jakie daje nam posiadanie psa. I jeden z tych najważniejszych powodów, dlaczego powinniśmy być opiekunem tych psów. Po drugie, mamy obok siebie przyjaciela, który obdarza nas bezwarunkowym uczuciem, jest bezwarunkowo lojalny i oddany. I tak są niekiedy psy, które bywają troszkę uparte, potrafią mieć własne zdanie, ale psy są też zwierzętami, które obdarzają nas gigantycznym uczuciem. Uczuciem, które jest po pierwsze, tak jak powiedziałem, bezwarunkowe i po drugie, bardzo łatwo je, nie wiem, czy to dobrze zabrzmi, ale pielęgnować. Naprawdę dużo nie trzeba, żeby ten nasz pies nas uwielbiał, żebyśmy byli dla niego najważniejszą istotą na świecie. Naprawdę niewiele, a zalety z posiadania takiego przyjaciela są gigantyczne. Po trzecie, pies zmusza nas do ruchu. Niestety bardzo często ruszamy się zbyt mało, niestety zbyt często wychodzimy na zewnątrz zbyt rzadko, a posiadając psa niejako wymusza on na nas te spacery, ten ruch, to wychodzenie na zewnątrz. Rzeczy, które są nam potrzebne, rzeczy, które po prostu są ważne, żebyśmy byli w takiej kondycji, żeby nasze ciało było takie jak trzeba. To jest coś bardzo, bardzo, bardzo ważnego, coś, co niestety bardzo często nam umyka. Jednak jest to rzecz niesamowicie ważna, żebyśmy po prostu się ruszyli. A pies, zmusza, nie zmusza, ale będąc jego opiekunem, musimy się ruszyć. Po czwarte, psy w pozytywny sposób wpływają na nasze zdrowie.
Nie tylko łagodzą stres, jak w punkcie pierwszym, nie tylko tak jak w punkcie trzecim, niejako każą nam się ruszyć, ale ogólnie to życie z psem, te wszystkie rzeczy, do których posiadanie psa nas zmusza oraz te wszystkie elementy, które wpływają, które wynikają z tego, że jesteśmy z tym psem, jesteśmy jego opiekunem, w bardzo pozytywny sposób wpływają na nas. Już samo to, że musimy się ruszyć, że łatwiej się uspokajamy, lepiej śpimy, to są rzeczy, które w bardzo mocny sposób, pozytywny sposób wpływają na nasz stan, na nasze ciało. Ale o tym jeszcze będziemy mówić. Teraz tutaj taka chwila przerwy, żeby podkreślić bardzo ważną rzecz. Nie każdy z nas ma możliwości, czy też jest w stanie być opiekunem psów. I to bardzo często jest czymś niezależnym od nas. Albo nie mamy warunków, albo niestety ta ilość czasu, jaką posiadamy, jest niewystarczająca, albo ktoś obok nas, ktoś nam bliski po prostu czy ma uczulenie, czy też nie chce mieć tego psa. Pamiętajmy, że jest wiele powodów, takich obiektywnych powodów, które niestety przekładają się na to, że nie możemy być opiekunami psów. I się tym nie przejmujmy. Może w przyszłości się uda być tym opiekunem psów. Jeśli nie masz warunków, nie próbuj tego na siłę. W przyszłości powinno być lepiej. Więc niektórzy, pisząc w komentarzach, rozmawiając ze mną, jeśli mnie widzicie i ktoś mnie poznaje, ja nie gryzę, o czym się już przekonało kilka osób, które mnie poznały, ale po prostu chodzi o to, żeby nie wypominać sobie, że pies to tyle zalet, świetnie by było go mieć, no oczywiście świetnie, ale nie mogę, więc może spróbuję. Niekiedy te próby nie przynoszą nic dobrego. Niekiedy lepiej poczekać, zastanowić się dwa razy, coś zmienić, niż próbować robić to na siłę. Więc spokojnie, nie możesz być teraz opiekunem psa czy też kota. W przyszłości się to zmieni, więc nie przejmujmy się. Pamiętajmy, że są zalety, ale pamiętajmy też, że należy te nasze psy traktować w sposób poważny. Jeśli nie możemy być opiekunem, to lepiej poczekać. Ale może od razu przejdźmy do punktu piątego, czyli właśnie do tego, co między innymi jest tym, co wpływa w pozytywny sposób na nasze ciało. O, tak to ujmijmy. Czyli bardziej o siebie dbamy.
Wynika to z przeróżnych rzeczy. Według mnie najważniejszą rzeczą w tym jest to, że gdy musimy o kogoś dbać, to zauważamy, że też należy o siebie dbać. Jednak gdy jesteśmy opiekunem, w tym wypadku psa, to już to dbanie o siebie też niejako w o wiele łatwiejszy sposób nam przychodzi. Coś, co wydaje się oczywistością, niestety dla dużej części nas, ludzi, takie nie jest. A będąc posiadaczem psów, z reguły zaczynamy o siebie o wiele bardziej dbać. Nie tylko tak przypadkiem, wychodząc na spacer, mniej się denerwując, ale też zaczynamy dbać o siebie. Można powiedzieć w taki sposób, może niezauważalny, ale jednak w bardzo poważny sposób zaczynamy właśnie do tego dbania o siebie, dochodzić. Więc mając psa, jednak dbamy również o siebie. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Szósta rzecz. Nasze poczucie bezpieczeństwa jest większe. Pies, nawet ten 2-kilogramowy, jednak daje nam dużą taką dozę poczucia bezpieczeństwa. Jednak gdy mamy obok siebie psa, czujemy się bezpieczniejsi. On nas ostrzeże, on nam pokaże, że jest obok nas i choćby nie był zbyt dobrym obrońcą, czy to ze względu na wielkość, czy też ze względu na charakter, to jednak mając obok siebie istotę, której z reguły ludzie, którzy mają naprzeciwko siebie psa, który kogoś broni, jednak się obawiają, to już jest duża rzecz, jeśli chodzi o nasze poczucie bezpieczeństwa. Więc to jest coś bardzo ważnego. Poczucie bezpieczeństwa jest niesamowicie ważnym elementem naszego życia, a pies to poczucie bezpieczeństwa po prostu zwiększa. Choćby chodziło o to, że nas ostrzeże, że mamy obok siebie istotę, która też potrafi się bać, potrafi też zareagować i nas bronić. I nawet ten 1,5-kilogramowy chihuahua też zwiększa nasze poczucie bezpieczeństwa. No nie mówiąc już o tych zdecydowanie większych psach. Po siódme, czujemy się o wiele lepiej, o wiele łatwiej jest nam być szczęśliwymi. Pies to wiele radości, pies to zwierzę, które nas najczęściej rozbawi, które swoją obecnością już wpływa na nasze poczucie, można powiedzieć, szczęścia. To już wystarczy, że ten poziom stresu jest obniżony i tu już to szczęście jest większe, ale bycie z psem, posiadanie obok siebie psa, opiekowanie się psem, to po prostu bardzo dużo powodów do radości, do większego poziomu szczęścia. Więc nie tylko jak w punkcie wcześniejszym czujemy się bezpieczniej, ale też jesteśmy szczęśliwsi. Niesamowicie ważna sprawa w czasach, gdy niestety z tym szczęściem bywa różnie.
A tu pies, będąc obok nas, my będąc obok psa, no jednak zwiększa ten poziom szczęścia. Bardzo ważna sprawa i o niej trzeba pamiętać. Ósma rzecz. Co ciekawe, posiadając psa o wiele łatwiej nawiązać kontakt z innymi ludźmi. Czy to w czasie spaceru, czy też w miejscu, gdzie pracujemy, po prostu możemy o tych psach porozmawiać. To jest z reguły taki neutralny, pewny sposób, żeby z kimś porozmawiać. I tak niektórzy nie lubią psów, niektórzy nie lubią kotów, inni nie lubią ludzi, ale z reguły możemy o tych naszych psach porozmawiać. A idąc na spacer, o wiele łatwiej nawiązać kontakt nie tylko z innymi posiadaczami psów, to jest dosyć szybkie i łatwe, ale też ogólnie z ludźmi. No, jeśli ten pies jest prowadzony w odpowiedni sposób i ten kontakt nie sprowadza się do tego, że ktoś mówi nam, no, żebyśmy nad tym psem zapanowali. Pies to łatwiejsze nawiązywanie kontaktów. No, dodatkowo do tego punktu, o czym mówiłem w innych materiałach, gdzie wymieniałem te zalety z posiadania psa. Dodatkowo niektórzy uważają, że posiadając psa stajemy się osobami bardziej atrakcyjnymi. W znaczeniu to dla tej drugiej płci. No, w zależności do której należymy. Więc zwiększa się też atrakcyjność. No ale tutaj nie będę się wypowiadał w tej materii, nie jestem specjalistą. Przedostatni, dziewiąty powód. Musimy o kogoś dbać, opiekować się kimś i czujemy się potrzebniejsi, mamy nad sobą taki obowiązek i to wpływa też na ten punkt piąty, czyli na to, że bardziej o siebie dbamy, ale też mając istotę, którą musimy się zaopiekować, musimy też to nasze życie troszkę inaczej ustawiać, uporządkowywać, tak żeby to opiekowanie się tym psem no było elementem tego życia, bardzo ważnym elementem. Jednak pies to zwierzę, które wymaga sporo, sporo czasu. Tutaj jednak w przypadku bycia opiekunem psa to jednak tego czasu poświęconego na jego opiekę musimy poświęcić, no co tu nie mówić, zdecydowanie więcej niż w przypadku kotów i koty też nie są wcale bezobsługowe, ale takie coś, co jest z nami, że po prostu musimy się tym psem zaopiekować, że mamy obowiązki i też wpływa w sposób pozytywny na nasze życie. I chociaż może się wydawać, że no, to trochę się kłóci z tym, że no, obowiązek to też problem, w rzeczywistości tak nie jest. Jednak ten obowiązek, a raczej obowiązki płynące z posiadania psa są czymś pozytywnym dla nas. Dziesiąty powód to jest świetny sposób, żeby mieć obok siebie żywą istotę. Pies należy do zwierząt, które potrafią reagować na nasze uczucia, potrafią odczytywać te uczucia. Tak jak już wymieniliśmy, Są w stanie poprawić nam humor, zredukować te nasze nerwy i to jest doskonały sposób na samotność. Tak jak niekiedy powtarzam, to, że mamy obok siebie wielu ludzi, nie zawsze oznacza, że nie ma tej samotności. A pies jest takim przyjacielem, jest taką istotą, z którą łatwo niekiedy nawiązać tą przyjaźń i naprawdę posiadanie obok siebie takiej żywej, inteligentnej istoty, która oczywiście nie jest człowiekiem, to nie jest taka przyjaźń człowiek-człowiek, tutaj musimy o tym pamiętać, ale jednak posiadanie psa to też szereg zalet, które właśnie wynikają z tego posiadania obok siebie żywej, inteligentnej, czującej istoty. Więc jak widać, tych powodów jest dużo. To nie są wszystkie powody. Tu zapraszam też na moje materiały, gdzie mówię o zaletach, które wynikają z tego, że mamy psa. Dlaczego to posiadanie psów jest czymś pozytywnym. Tam wiele punktów się powtarza, no ale niektóre nie. No ale podsumowując, posiadanie psa, jeśli mamy możliwości, jeśli mamy czas i wiemy, że zapewnimy mu wszystko to, czego trzeba, no i oczywiście chcemy mieć tego psa, to bardzo fajna sprawa. I jak zawsze trzeba się zastanowić 2-3 razy, co oczywiste, ale jednak tych pozytywów jest bardzo, bardzo dużo. Teraz na koniec Wam podziękuję za to, że jesteście, za wszelkie formy wspierania tego kanału poprzez na przykład ocenianie, komentowanie, oglądanie. Dziękuję za dobre słowo, dziękuję za wszelkie formy wsparcia, o których mówiłem na początku. Zapraszam na inne kanały, linki do tych kanałów są w opisie, zapraszam na inne materiały. Zapraszam też na shorty, ponieważ troszkę się przełamałem i są shorty. Częściowo będą ze mną, częściowo będą to shorty, na których mnie nie widać, ale ogólnie będą one się pojawiać. Czyli taka krótka wiedza w pigułce, którą próbuję Wam przekazać. Więc jeszcze raz dziękuję za obecność, zapraszam na inne materiały, zapraszam na inne kanały. Dziękuję za wsparcie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.